Pogoda podczas podkarpackich pokazów lotniczych jest różna. Teraz trafiamy na taki trochę deszcz, a ze mną udało mi się tutaj spotkać Katarzynę Hadałę, autorkę bloga Lotnicze Podkarpackie. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Ja Cię, Katarzyna, pamiętam z wszystkich praktycznie edycji podkarpackich pokazów i właśnie tutaj w Mielcu 5 lat temu też byłaś. Teraz no troszeczkę przede wszystkim jest ta różnica, że nie ma pogody, tak? Ale mimo wszystko no, cały czas tutaj obserwujemy, dużo ludzi przychodzi.
Tak, rzeczywiście jest duży obrót ludzi i myślę sobie, że chyba większość czeka na te osławione pokazy nocne, no bo faktycznie teraz pogoda krzyżuje plany i dosyć sporo ludzi się po prostu ewakuuje z zamiarem przyjścia po prostu później.
Właśnie, ty już jesteś jakiś czas tutaj na podkarpackich pokazach, na terenie mieleckiego lotniska. Zobaczyłaś, co tutaj się dzieje i jakie już pierwsze wnioski.
Tak, zdążyłam już zmoknąć i powiem Państwu szczerze, że takie pierwsze refleksje są takie, że chyba trzeba być mocno upartym albo mocno uwielbiać to lotnictwo, żeby naprawdę dzisiaj w takim deszczu tutaj maszerować. Może nie to, że wnioski, ale mam jakieś swoje pierwsze obserwacje i jestem bardzo negatywnie zaskoczona, bo jeszcze na takiej imprezie nie byłam, na której nie byłoby wystawy statycznej, z wyjątkiem tego oto samolotu lotniczego pogotowia ratunkowego. Ja zawsze przychodząc na pokazy, ja bardzo lubię wtapiać się w tłum i słuchać ludzi. I to jest ten wątek, który nie tylko jest moją obserwacją, ale też właśnie wszystkich ludzi. Ludzie są po prostu najzwyczajniej na świecie zaskoczeni, że nie ma wystawy statycznej, bo oni tu przychodzą dla samolotów, zwłaszcza w Mielcu, który jak wiadomo jest i był producentem samolotów i te samoloty są tutaj. One będą na pokazach, na niebie, chociaż będzie to pewnie utrudnione oglądanie ich w takich warunkach atmosferycznych, ale ludzie uwielbiają zobaczyć, być blisko tych takich maszyn, wsiąść do nich. Tutaj za nami jest ogromna kolejka do samolotu lotniczego pogotowia ratunkowego. No i właśnie tego tutaj brak. Co do reszty, no jest, ja już tutaj byłam wielokrotnie. Myślę, że tutaj kluczowe jednak rolę mimo wszystko odgrywa pogoda, na którą po prostu nie mamy wpływu.
No dobrze, ale tak czy siak zamierzasz pewnie zobaczyć jednak te nocne pokazy, no, które jednak tutaj w jakiś sposób są jak najbardziej chyba zachwalane i mamy nadzieję, że jednak pogoda akurat w tej części pokazów będzie dobra.
Ja osobiście już byłam na bardzo wielu różnych pokazach, więc teraz już sobie tak selekcjonuję, na co chcę pojechać i co chcę zobaczyć. W tym roku tutaj, nie ukrywam, że specjalnie przyjechałam na coś, co bardzo chcę zobaczyć, a mianowicie pokaz jordańskiej formacji lotniczej, jordańskich sił lotniczych. Oni się nazywają Royal Jordan Falcons, jeżeli się nie mylę, latają na ekstrach.
Samolotach ekstra. A ponieważ gdzieś kiedyś miałam możliwość rozmowy właśnie z ich mechanikiem, no są to ludzie z drugiego końca świata z naszej perspektywy, no to po prostu to mnie tutaj przyciągnęło, bo drugiej takiej okazji może nie być. Oni rzadko występują w Polsce ogólnie, ja do tej pory sobie nie przypominam, więc tym bardziej dlatego tutaj jestem. Też wydaje mi się, że też warte podkreślenia jest ta obecność właśnie samolotów mieleckich, czyli osławione Iskry, które oczywiście Mielec kocha i Iskry kochają Mielec, też głównie za sprawą fundacji i Aeroklubu. Antonowy oczywiście, które też dromadery, które już tutaj był chwilowy pokaz. Także no to jest specyfika właśnie Mielca, że tutaj zawsze można liczyć na pokazach lotniczych na samoloty od producenta, że tak to ujmę.
Dobrze, pozostaje mi tylko podziękować i co, lecimy dalej oglądać samoloty. Mam nadzieję, że pogoda nam to ułatwi.
Tak, dokładnie. Życzmy sobie pogody, bo szkoda by było, żeby starania organizatorów, zwłaszcza ludzi, którzy tam siedzą na wieży i zaklinają tą pogodę, szkoda, żeby te starania się po prostu zmarnowały. No ale tak jak mówiłam, na pogodę nie mamy wpływu. Cóż, zostaną najwytrwalsi i najwytrwalsi wielbiciele lotnictwa. Ale zapraszam oczywiście wszystkich Państwa, bo warto, po prostu do Mielca zawsze warto.